Przygotujemy wołowe ragù inspirowane kuchnią włoską. Mam tutaj kawałek wołowego karku, ossobuco i guanciale. Guanciale to włoski specjał, wytwarzany z wieprzowego podgardla, które się soli, marynuje w przyprawach, a następnie suszy w ciemnym, chłodnym miejscu. Kark pokroić na większe kawałki. Do żeliwnego garnka wlać trochę oliwy z oliwek dla smaku i na małym ogniu wytopić tłuszcz z guanciale. W międzyczasie mięso solimy i pieprzymy ze wszystkich stron. Najlepiej użyć bardziej przerośniętych części, które nadadzą sosowi więcej mocy. Gdy ta włoska piękność ładnie się wytopi, wyjmujemy ją i do garnka wkładamy mięso, aby się obsmażyło. Jeśli ktoś, kto był na weekendowym pobycie w Rzymie, albo przynajmniej leciał samolotem nad Włochami, miałby uwagi do mojego sposobu gotowania, niech wyśle mi e-mail na adres ani trochę mnie to ne zaima czy c. Podsmażone mięso odkładamy w ciepłe miejsce i usuwamy nadmiar tłuszczu. Można go wykorzystać jako bazę do dowolnego dania. Do garnka trafia następnie pokrojona cebulka, a do niej dwie włoskie wieprzowe kiełbaski salsiccia. Kiedy wszystko nabierze koloru, do garnka lądują dwa zgniecione nożem ząbki czosnku. Czosnkowi wystarczy minutka. A teraz przychodzi kolej na dwa do trzech decyllitrów czerwonego wina. Pozwalamy, by alkohol odparował i wino się zredukowało przez kilka minut, po czym do garnka wraca mięso. Do tego dodajemy odłożone na bok guanciale oraz różne rodzaje pomidorów, które jeden z moich widzów przywiózł prosto z Włoch. A tak przy okazji kosztuje to około jednej trzeciej ceny, za jaką można to kupić tutaj, a nawet połowę ceny sprzedawanych tu czeskich odpowiedników. Więc jeśli kiedyś będziecie jechać przez Włochy, albo znacie kogoś, kto będzie jechał przez Włochy, albo znacie kogoś, kto zna kogoś, kto będzie jechał przez Włochy, zamówcie sobie tego cały wagon. Tutaj mam resztki tych twardych części parmezanu i grany. Zostawiam je sobie właśnie na takie okazje. Przynajmniej jedną małą papryczkę chili po prostu muszę dodać. Do tego kilka ostatnich listków bazylii z mojej doniczki. Możesz to spokojnie dusić na kuchence, ale ja poszedłem na mecz, więc wstawiłem to na trzy i pół godziny do piekarnika na sto pięćdziesiąt stopni. A kiedy wróciłem, wszystko było gotowe. We Włoszech mieszają ten sos z makaronem i jedzą to jako pierwsze danie. Tym się zajadają, a mięso jedzą jako danie główne. A skoro już robię to ragù, wyciągnąłem spaghetti od Armanda. Mięso porwałem rękami na mniejsze kawałki i wbrew włoskim zwyczajom wrzuciłem z powrotem do sosu. Papryczkę chili wolałem wyjąć, bo gdyby trafiła na talerz pani Kolombowej, to byłoby moje ostatnie wideo. Tego dnia zbieraliśmy się w domu na obiad stopniowo, więc i jedzenie kończyłem przygotowywać po kolei. Więc na patelnię kilka chochli sosu i bezpośrednio z garnka przełożyć ugotowane o minutę krócej niż podano na opakowaniu spaghetti. Do tego chochla wody z gotowania makaronu i dokończyć spaghetti już na tej patelni.
Do tego lekkie podrzucenie, żebyś widział, że to też potrafię. Na koniec mam wiadomość dla naszych kochanych nastolatków. Jeśli zawiedziesz nawet tutaj, a historia podpowiada, że tak, i polejesz to keczupem, nie dostając przy tym znikąd liścia w twarz, to spokojnie to zjedz, wstań od stołu i kop swojego ojca w jaja. On już na pewno będzie wiedział. No to cześć.